To kolejny odcinek Podróż po świecie z gladiatusem Crashem. Crash, przywitaj się.
Siema.
Więc dokończamy dzisiaj nasze przygody. O, Steve jest.
I przepraszamy. No. Przepraszamy, że aż tak długo nie nagrywaliśmy, ale mam problem ze Skype'em.
Tylko ja muszę jedną rzecz powiedzieć.
Wiesz co, tak patrzę na nasz domek i może byśmy sobie jakąś kopalnię zrobili.
To ty zacznij, ja będę inne rzeczy robił.
Ok. Czekaj. Dobra, 3 kilofy mi starczy. Nie. O, nawet.
Ty zbieraj kobla, a ja pójdę do murzynów.
Ok.
Czyli mi bardzo laguje w Minecrafcie, przepraszam tych, co oglądają.
Czekajcie, ja chyba mam ustawione tak, że mam jaskrawego Minecrafta. To pochodnie muszę wziąć.
Może i tak. Przelaguje, przepraszam. Mogę na chwilkę coś wejść.
No i nie ma pochodni.
Dobra, już jest dobrze. No dobra, nie jest. Nieważne. A i chciałbym podziękować. Sprawdzałem. Na razie kilka osób nie zostało do konkursu. I jedna osoba to Mati coś jakoś tak. To mi skina. Mi się wydaje, że jest smutuśka, ale i bardzo mi się podoba. No i dziękuję jak na razie. Jeszcze nie powiedziałem, że wygrał, ale jak na razie bardzo mi zaimponował. No i to na tyle na razie. Crashman, jak tam kopalnia ci idzie?
Nie, no dobrze na razie. Znaczy na razie nie jest za duża, ale ja tak się kopię.
A i jeszcze proszę w komentarzach pisać, czy ma też Crashman nagrywać z jego perspektywy. Że nie tylko z mojej, i też z jego. Przepisać, jeśli nie.
O, natknąłem się na żelazo akurat.
To dobrze. Tylko nie kop drewnianym, żelaza.
Wiem, kamienny.
Czekaj, jedną drzwi załatwię od murzynów.
Ok. Dobra. Do którego poziomu się kopać?
Możesz się kopać jak najniżej, jak na razie. Zrób takie schody 4 na 4. Znaczy, zrób po prostu schody, żeby były 4 było.
Dobra, kurna. Gdzie to? O dobra, już mam. Kurczę, niechcący screenshota zrobiłem.
Tak, najlepiej. O, muszę tu gdzieś. Ups. Moimi lagami prawie kilofa zjadłem.
Ja idę przepalić żelazo, bo mam 5.
Co się z kartą dźwiękową dzieje, bo dziwne dźwięki nagle słyszę.
Przepalić?
No. Kurczę, przepraszam za to włączenie i wchodzenie serwera. Tak się normalnie nie da grać. Chcieliśmy to na szybko nagrać, choć crashman tak nieczęsto wchodzi na komputer, a tu teraz akurat wszedł, się zgraliśmy, żeby nagrać to. O! <laughs> Jezus, ale laguje. Czyż masz lagi w moim serwerze?
Ja lagów nie mam.
To ciesz się.
A ty masz lagi?
Ja jak patrzę na mój internet, to mam dwie kreski internetu dzisiaj. Normalnie takiego szybkiego, że... Ach. Szybszy jest wlan normalnie.
Nie przesadzajmy.
Wracam drzwiczki. Co przepalasz? Żelazko.
Żelazo.
Był mula niechcący przepalił. Pork chopa przepalił. Ej, twoje rzeczy były na górze czy na dole?
No.
W naszej skrzynce, bo dawno nie nagrywaliśmy i nie pamiętam.
Czekaj.
Chyba na dole mi się zdaje, że twoje rzeczy były.
Już do ciebie idę. No, mi tak też trochę. To załóżmy, że te są na dole moje, a twoje są na górze.
Okej. Noc się powoli robi. Mam dla ciebie dzisiaj dobrą wiadomość, bo dzisiaj idziemy normalnie spać.
Czekaj.
Przed chwilą...
Jest jedno łóżko.
Nie, dwa. Poczekaj, muszę jakoś położyć, żeby nie spać koło ciebie. Nie chcę mieć wiejskiego łóżka. Dobra, zostaw. To będzie moja komnata snów.
Nie śpij, nie! Bo jakbyś wstał, to byś dedał.
Jak tam, Steve? Cip, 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 cip. Czekaj, dam mu jedną pszenicę. Dobra, żeby nie wyleciał jakoś. Dobra, nie daję mu, niech się głodzi. Idź. Idziemy spać. O, pierwszy raz, jak my już dawno nie spaliśmy.
Dobra, teraz muszę zrobić kilka pochodni, jeśli się zgodzisz.
Ale jedne schodki tak to nic nie nałapiesz. Weź zrób grubsze. Wow.
Ale to tak na razie, bo ja chcę się...
Trafiłem.
Co się stało?
Nie, bardzo mi się nie laguje. Mam nadzieję, że nie będą przez to problemy z nagraniem. Wyrenderuje się wszystko caty. Będzie pięknie. Dobra, to ja... Ile masz kabla?
Kabla. Ogólnie to mam stack i 33.
Masz jakieś jedzenie? Oj, sorry, poszedłem. O, masz... Daj, przepalimy. Pork chopy.
Tak, mam. No to przepal. A ja zrobię patyki. Z pochodnie.
Ale mnie laguje. Dobra, mam 5 żelaza, nie chcę go stracić. Mogę zrobić te budki z żelaza?
Tak.
Chodź. Dobra, mam nadzieję, że jeszcze znajdziesz jakiegoś. Bo ja ciągle spadam z tej góry. Idę, idę.
W sumie można by było też zrobić żelazne kilofy.
To musisz znaleźć jeszcze więcej żelaza. Sorry.
Znaczy żelazo to nie jest trudno znaleźć, bo w tej wersji to żelazo jest koło żelaza.
O, przestawiłem troszkę. Jezus. Nie, w ogóle.
Dlaczego co chwilę wychodzisz?
Bardzo laguje. O. Tak, no tak, miałem budować. Kurczę, tak jestem zagubiony. Te lagi nie tak. Bo mam takie myśli mi coś tak spotykają. Jak znajdziesz lawę, to powiedz.
Ok. A do czego nam lawa?
Do netheru, bo chcę, żeby nasza chata była w posie z lawy.
No dobra.
No nie, żeby moby nam się nie respiły. Kurczę, tu... Nie wiem, dlaczego ludzie piszą, że w Gold Mountain Survival jedynce mówią, że mam lagi. Gdyby zobaczyli teraz to i pewnie zobaczą niedługo, to wtedy powiedzą, że mam lagi. Jezu, podwójnie mi stawia klocki. Czy ktoś coś do mnie napisał na Skype'ie, ja nie mam zamiaru patrzeć.
Kilof mi się zniszczy.
Może przeniesiemy gdzieś klatkę Steve'a, bo tak jest przy wejściu, to trochę przeszkadza.
W sumie to dużo miejsca zajmuje w ogóle.
No też właśnie o tym myślałem. Ja myślałem, żeby Steve zrobił takie typu lochy, że my z góry, że on jest w takim dole w naszej chacie i możemy na przykład i my patrzymy się z góry na niego.
No ok.
Steve tylko wpadnie mi do góry. No. No. I przed tymi lagami to tak trudno mieć perfekcyjnie.
Pam. Na którym jestem poziomie? Dobra. Jeszcze trochę się pokopię i na razie przestanę.
Dobra, jest. Steve, idź.
Na węgiel się natknąłem.
Szkoda, że teraz szkło mi się niszczy. Na co się natknąłeś? Na co się natknąłeś?
Co? Na węgiel.
Dobra, Steve jest, tylko szkła potrzebuje.
Wow. Teraz na kopalnię.
O, to dobrze! Poszukaj po kopalni, ale może przyjdź i zrób sobie ten miecz. Tylko mi się...
To weź do mnie chodź.
Mogę, albo zielone ogórki mogą tam być. Tu i krypcie.
No. Weź dwa miecze i do mnie przyjdź.
Ja nie idę, bo ja tu robię klatkę Steve'a. Poczekaj, a może spróbuję...
No dobra. No.
O, już...
Coś mi się zdaje, że znajdę mob spawner. Tak mi się zdaje.
Kurczę, przepraszam za te lagi, ale... Fraps widzę jak... Nie, totalny lag. Jest.
Dużo węgla w ogóle.
Lagował się. Nie, porażka. Tak.
Gladiatus. Jakoś słabo cię słychać.
Tak?
No.
Ale to będę podgłaszał w programach, więc mam nadzieję, że będzie mnie lepiej. Ja bym chciał, żeby to była druga świnka, żebyśmy zabijali dzieci Steve'a i jakiejś dziewczyny. Po to, żebyśmy mieli jedzonko. Takie na miejscu, na przykład jak w nocy. Na przykład.
A skąd byśmy rozpoznali, która to dziewczyna, a która to Steve?
Będzie się patrzył.
Tak. Najlepiej.
Okej.
Ja się dziwię, dlaczego mi się laguje, a tu mi się zapomniałem, że renderują mi się filmiki.
Ile tego węgla?
No dlaczego teraz wszystko mi się było? Jezus. To jest jakaś paranoja.
Zdobyłem 45 węgla.
Dobra jest. Oj, no. Ostatni raz chyba dzisiaj wyłączam.
O! Zombie.
Naprawdę, przepraszam za to, bo nie chciał tego wyłączać. Wiem, to bardzo przeszkadza w oglądaniu. O, jest, jest, 0 lat. Dobra, no dobra, ale chociaż jest.
A, creeper!
Dobra, na razie nie będę murował Steve'a, tylko tak zamuruję. Idę znaleźć mu dziewczynę.
Spoko.
Mam pszenicę, więc pójdzie za mną. Ty, a jak znajdę mu chłopaka?
Ej, znalazłem lawę.
Tak. A masz trochę więcej żelaza?
No.
Bo tak byśmy brali bukety. O, dziewczyna Steve'a, ona będzie mieć na imię...
Żelaza nie mam. Aj!
Jak ma dziewczyna Steve'a mieć na imię?
Nie wiem.
Ja jestem za Karoliną, a ty?
No ok, może być.
Karolina, chodź. Zaraz zobaczysz Steve'a, tego przystojnego świniaka. <laughs> Wow!
O, żelazo znowu.
O! No nie, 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 Karolina, Karolina, chodź, chodź, chodź. Karolinko. A, co do Pupeczka 2000, to tylko pamiętam, że Steve to jego, że to jest bekon, bo tego postać w World of Warcraft.
Ej, zebrać tory.
To sorry, ale to nie moja wina. Mogłem tak szybciej o tym pomyśleć, to powiedzieć. No chodź tu.
Znalazłem skrzynkę.
Karolina. I co było w skrzynce?
Jakiś węgiel. Zaraz ci powiem, bo zombiaka bije kilofem.
Jest! Znalazł dziewczynę. O kurczę, Steve się przez to zlagował. Tam. Przez znalezienie dziewczyny się tak, które tam bugują.
Ja
Muszę im powiększyć klatkę. O może oni się tam biją, bo oni się tak nie lubią.
mam trochę problem.
Proszę. Steve, Steve, nawet nie próbuj mi wyskoczyć, bo cię zjem.
I teraz będę musiał się pod górkę kopać, bo nie wiem, jak stąd wyjść.
Dobra jest.
Także stak węgla i 12 mamy już zapewniony.
Nie myślę, może zrobić do niej wejście.
Aj! Nie!
Dobra jest, mamy dwie świnki pod szkłem. Może będziemy mieli creepera pod szkłem. Taki miły zwierzaczek. No.
Gorzej jak wybuchnie w naszej chacie.
A to będzie creeper pod wybuchem. Dobra, Crashman, już pora zakończyć. Nie wiem, gdzie tam jesteś, ale to już pora zakończyć ten odcinek. Cześć! Crashman, pożegnaj się.
No, pa.
A więc, nara.